Cześć kochanie, a dzisiaj do czego Ciebie zapraszam? Mamy długi weekend i zapraszam Cię do tego, jest przesilenie. Zapraszam Cię do pracy nad swoimi byłymi relacjami. Tam, gdzie jeszcze czujesz, że Cię zabiera, czy myślenie o tej osobie, czy to może być partner, partnerka, albo jakaś bliska Ci osoba. Zabiera Cię, jeszcze zabiera Cię myślenie, może jakieś emocje względem tej osoby są jeszcze w Tobie, to zapraszam Cię dzisiaj do napisania listu do tej osoby. Jaki to ma być list? Ten list, ten list ma być listem, w którym Ty, kochany, kochana, wyrażasz to, co naprawdę myślisz i czujesz na temat tej relacji, na temat tego, co ta relacja spowodowała. I tutaj to, tu wy, najważniejsze jest to, żebyś wyraził i wyraziła prawdę. Czyli to, co Ty naprawdę czujesz. Jeśli jest tam złość, rozpacz, czy smutek, czy obwinianie, w tym liście piszesz to wszystko naprawdę, co czujesz, tak? Jeśli myślisz za przeproszeniem, że, <laughs> że ona, on jest chujem, a ona suką, no to piszesz tak, ta, ten chuj, ta suka, ble, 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 ble i jedziesz. Bo najważniejsze, skarbie, jest to, aby tam była prawda, wyrażenie Twoich prawdziwych emocji. I co dalej? Jak już napiszesz ten list w całości, najważniejsza zasada to jest taka, że Ty tego nie czytasz, czyli nie powtarzasz tego ponownie, tak? Nie chodzi nam w tym liście, co ten list robi. Czyli w momencie, kiedy napiszesz ten list, to jakby wyciągasz ze swojej głowy, z tego, co tutaj zatrzymałaś, czy zatrzymałeś, rzeczy na papier, tak? I to jest tak jakby oczyszczenie twojej głowy. I teraz co dalej masz zrobić z tym, z tym listem? Jak już cały list napiszesz, to ostatnie zdanie, jakie ma być, to jest: jestem w otwartości na wybaczenie tego wszystkiego. I teraz komu ty masz wybaczyć? Tak naprawdę, kochanie, ty masz wybaczyć sobie, że ty pozwoliłaś sobie i pozwoliłeś sobie na to, że ta osoba traktowała cię w taki sposób. Dlatego, że na samym końcu wszystkich naszych relacji, wszystkich rzeczy, które dzieją się na zewnątrz, jest nasze wewnętrzne poczucie winy o to, że coś mogło zadziać się inaczej. I my po, w tej najgłębszej strukturze obwiniamy siebie za to, że coś nie poszło po naszej myśli. I dlatego zapraszam Cię do wyrażenia prawdy. I co dalej? Jak już napiszesz, napiszesz to, że e, napiszesz to, że w otwartości, jestem w otwartości na przebaczenie tego wszystkiego. I co robisz z tym listem? Palisz go. Palenie listu ma na, za zadanie w symbolu spalenie całej tej energii, bo jeśli ktokolwiek przychodzi Ci do głowy, to znaczy, czy powraca, tak, stare relacje, to znaczy, że te relacje